Czy jest jakiś projekt zawodowy, w jakim brałaś udział, żeby nie było łatwo, dlatego tak pytam, którego żałujesz?
Mhm. Chyba naj, właśnie najgorszy niesmak to mam raczej z takich e, bardziej sytuacji, sytuacji komercyjnych. To znaczy bardziej takie, że się, że się zgodziłam na jakiś wywiad, albo że puściłam coś bez autoryzacji, albo że e, pozwoliłam sobie odpowiedzieć na zbyt wiele pytań. E, tego typu rzeczy. Po takich rzeczach mam raczej niesmak i też tak naprawdę nie, nie przepadam za chodzeniem na imprezy, z którymi nie jestem jakoś zawodowo związana. I też się czasem daję namówić, bo dzwonią sto razy, proszę pani Aniu, pani Aniu, proszę przyjść, nam tak zależy, proszę przyjść i, i, i właściwie zawsze, zawsze mam wrażenie, że to jest święto kogoś innego.
Mhm. Nie jesteś zakupoholiczką w żadnym stopniu, prawda?
Ja wiem. <laughs>
<laughs> Ja może Michała powinnam <laughs> zapytać.
Wiesz, nie wiem, no nigdy się nie zadłużyłam na żadne zakupy, więc chyba nie jest ten...
No a do czego masz słabość? Do butów?
E, nie, chyba nie mam słabości do żadnych rzeczy, po prostu czasem, e, ale to myślę, że w życiu każdej kobiety się zdarza po prostu, że jest jakiś piękny przedmiot i, i chciałoby się ten przedmiot mieć na własność.
A jakiej sumy nie przekraczasz? Masz, e, czy pozwalasz sobie na wszystko? No bo wiemy, jakby jest to wiadomo, że możesz sobie na wiele pozwolić.
Wiesz co, to zależy od, to z-, troszkę zależy od y, sezonu, dlatego że jak, jak akurat jestem w takim dobrym sezonie, to zazwyczaj jest po lecie, jak y, w lecie bardzo dużo jest, y, bo u nas krótko jest ładna pogoda i krót, krótko da się kręcić w plenerach, czy w ogóle ten taki sezon filmowo-serialowy jest bardzo krótki, więc zazwyczaj y, większość aktorów po tym sezonie ma pieniądze na wakacje albo właśnie na, na nowy samochód, albo na jakieś nowe ciuchy i rzeczywiście wtedy jakby, no, jakby dostosowuję to, na co sobie pozwalam, do, do stanu mojego konta po prostu i staram się nie przekraczać pewnego bezpiecznego minimum.
Mhm. Tak. Mhm. Czyli nie przekraczasz pewnych... Nie, nie, nie szalejesz. Boże, Anka, jaka ty grzeczna jesteś. No, ja nie, no naprawdę, nudna.
Strasznie. A to się bardzo opłaca w życiu.
<laughs> Tak?
<laughs> Oczywiście, że tak.
Dlaczego? Znaczy co, dobre wychowanie? Masz na myśli?
Nie, myślę, że tak, że takie y, wymaga to samodyscypliny i wymaga to pewnych zasad, ale wydaje mi się, że opłaca się zdrowo jeść, bo mamy wtedy lepszą sylwetkę.
Mhm.
Opłaca się nie palić, bo jesteśmy wtedy zdrowsi. Opłaca się ruszać i uprawiać sport, dlatego że też jesteśmy wtedy zdrowsi. I opłaca się mieć porządek na koncie, <laughs> bo nie mamy wtedy długów i nie mamy tarapatów. Warto mieć prawdziwych przyjaciół, a nie fałszywych, bo to oni się sprawdzają w każdej sytuacji. No i tyle.
A jak jest w showbiznesie z tymi przyjaciółmi? Bo wiem, że przyjaźnisz się na przykład z Olgą Frycz.
To się to jest w ogóle, to jest możliwe?
Tak, ale nie wiem, czy, czy Olga Frycz, słowa Olga Frycz i show biznes <laughs> to są słowa, które do siebie przystają.
To prawda. To rzeczywiście zgadzam się z tym, zgadzam się z tym.
<laughs>
Niemniej jednak e, gracie razem w jednym serialu.
Tak.
Czyli obie jesteście paniami z telewizji, które się zaprzyjaźniły.
Tak.
No a tyle słyszymy o tym, wiesz, wygryzaniu się, podsy- to są takie słowa podsycane przez jeden z portali wiodących.
Wiesz, no myślę, że też my z, my z Olgą, jak Olgę poznałam, to mi się wydawało, że jesteśmy tak różne, że troszkę się nawet bałam, no bo Olga ma chyba, tak, no Olga ma dwadzieścia lat doświadczenia, yy, doświadczenia filmowego, a ja przyszłam na plan jako, to był pierwszy mój dzień na planie ever, był z Olgą Frycz i, yy, i pamiętam, że się po prostu trochę bałam.
Mhm. Olgi? Bałaś się Olgi? Mhm.
A potem się okazało, że mamy więcej wspólnego ze sobą niż widać na pierwszy rzut oka i, i się zaprzyjaźniłyśmy, ale myślę, że zawodowo może to też ułatwia naszą przyjaźń. Nie stanowimy dla siebie konkurencji, bo jesteśmy tak różne i tak naprawdę bardzo, bardzo rzadko się spotykamy w pracy, rzadko się spotykamy na castingach.
A Zosia Ślotała? Między wami jest relacja taka czysto biznesowa, bo ona cię stylizuje, prawda?
Tak, nie, ale myślę, że jest to też taka pełna, pełna życzliwości i ale, ale tu myślę, że jednak spotkałyśmy się już na takim też na takich wyższych obrotach i, i, i mamy, myślę, że, że mniej czasu, jednak kręcąc serial na Mazurach ma się mnóstwo czasu, żeby po prostu usiąść, pogadać, porozmawiać, a, a Zosia zawsze wpada, jest po prostu totalnie zalatana i, i bywają takie okresy, że mamy więcej czasu dla siebie, żeby po prostu usiąść, nawet zjeść razem obiad czy coś, a czasem jesteśmy tak zakręcone, więc ja szczerze mówiąc nawet nie wiem, czy Zosia jest teraz w Warszawie, gdzie jest, co robi.
Mhm. Mhm.
<laughs>
Aniu, te plotki, że niby strasznie się pokłóciłaś z Zosią i że się nienawidzicie i dlatego nie była na twoim ślubie, to też jest wyssane z palca?
Nie, nie, absolutnie nie. Ale no niestety mieliśmy, tak jak mówiłam, chciałabym, jest mnóstwo osób, które chciałam, chciałabym zaprosić, ale, ale, ale musieliśmy się ograniczyć i do, do bardzo wąskiego grona.
Mhm.
Mam nadzieję, że nikt się...
Wąskiego, zaufanego grona.
Ale myślę, że, że wszyscy to zrozumieli i, i jak Zosi powiedziałam, że jestem już po ślubie, to pamiętam, że strasznie piszczała w telefon i, e, i bardzo mi gratulowała. Myślę, że ona też bardzo dobrze rozumie, dlaczego, dlaczego zrobiliśmy tak, a nie inaczej. Moja przygoda z aktorstwem w ogóle zaczęła się od śpiewu. I tak naprawdę to było takie moje marzenie numer jeden.